Każde ważne wydarzenie w historii świata, każda ważna postać w historii świata wydaje się być zaszyfrowana w Biblii. Wyobraź sobie tekst tak złożony, że w swoich wiekowych stronach zawiera skomplikowany, niewidoczny wzór ukrytych kodów i tajemnic. Te tajemnice nie dotyczą tylko wydarzeń z odległej przeszłości, ale także teraźniejszości, przyszłości, a co zadziwiające, naszego indywidualnego życia. To nie jest fabuła kryptycznej powieści, ale teoria otaczająca jedną z najczęściej czytanych książek na świecie – Biblię. Zwolennicy teorii kodu Biblii twierdzą, że w hebrajskim oryginale Biblii są zakodowane szczegółowe wiadomości i proroctwa, które można odczytać za pomocą określonej metody dekodowania. Ale czy to prawda? Czy starożytne teksty naprawdę zawierają szczegółowe proroctwa dotyczące wydarzeń historycznych? Czy szepczą o trajektoriach naszego życia, naszych narodzinach i naszej śmierci? Spróbujemy dowiedzieć się razem w nowym odcinku. We wrześniu 1994 roku Icchak Rabin, ówczesny premier Izraela, otrzymał dziwne ostrzeżenie o groźbie na jego życie. Ostrzeżenie pochodziło z nieoczekiwanego źródła. Twierdzono, że było oparte na ukrytym kodzie w Biblii. Ostrzeżenie jednak zostało zignorowane, a rok później premier zginął w zamachu. Szokującym faktem jest to, że kod w Biblii nie tylko przewidział zabójstwo rabina, ale także precyzyjnie wskazał datę oraz imię zamachowca. Okazuje się, że w starożytnych tekstach Biblii, napisanych tysiące lat temu, zawarte są prognozy dotyczące każdego znaczącego globalnego wydarzenia, obejmujące nawet te, które dopiero mają się wydarzyć. To jest teraz znane jako kod Biblii. Czym dokładnie jest kod Biblii? Uczony z XVIII wieku, znany jako geniusz z Wilna, powiedział: Zasada jest taka, że wszystko, co było, co jest i co będzie do końca czasu, jest zawarte w Torze od pierwszego do ostatniego słowa. Jak to jednak możliwe, że takie wydarzenia mogły być przewidziane tysiące lat temu?
Trzy główne religie wyznające Boga Abrahama, chrześcijaństwo, islam i judaizm, obejmują ponad połowę światowej populacji, w sumie około 4 miliardów ludzi. Od ich powstania wyznawcy starali się wydobyć znaczenie i odpowiedzi ze swoich religijnych tekstów. Zazwyczaj odbywało się to poprzez interpretację symbolizmu i alegorii. Jednak nowa fala naukowców komputerowych i matematyków odkryła konkretne informacje zaszyfrowane w Starym Testamencie. Stary Testament, napisany około 3000 lat temu, pochodzi z 24 ksiąg Biblii Hebrajskiej. Mimo że jest to jeden z najstarszych tekstów, jego treść pozostaje niezmienna przez tysiąclecia. Podczas kopiowania Starego Testamentu nawet najmniejszy błąd wymagał przepisania całego tekstu. Ale dlaczego taka precyzja była konieczna? Tradycyjnie uważa się, że jakakolwiek zmiana słów Boga będzie traktowana jako bluźnierstwo, jednak może istnieć bardziej techniczny powód, że w tekstach ukryte są kryptograficzne wiadomości od Boga lub innej istoty. W XIII wieku rabin Bahya ben Asher odkrył kod ukryty w Księdze Rodzaju. Metoda, której użył, była prosta. Wybierał 4 litery, a potem przeskakiwał o 42 litery przed wybraniem kolejnych 4 i tak dalej. Gdy połączył wybrane litery, ułożyły się one w nowy fragment opisujący stworzenie księżyca. Ten ciąg liter stwierdzał również, że miesiące księżycowe trwają dokładnie 29,53 dnia. Było to niezwykłe odkrycie, biorąc pod uwagę, że dokładna długość miesiąca księżycowego nie została obliczona aż do 1996 roku przez NASA. Koncepcja równomiernego odstępu między literami, znana również jako kod skoku, została ponownie wprowadzona w latach 40. XX wieku przez rabina H.M. D. Weissmandela, który odnowił pracę rabina Ben Ashera, pokazując, że poprzez wybieranie litery lub grupy liter, przeskakiwanie określonej liczby liter i powtarzanie tego procesu można tworzyć nowe słowa. Ten proces początkowo był czasochłonny, ale rozwój komputerów znacznie go uprościł.
Później programy komputerowe udoskonaliły technikę kodu skoku, implementując bardziej złożone parametry wyszukiwania. Dzięki nim odkryto nowe wiadomości, które można było znaleźć, przeszukując teksty poziomo, pionowo i ukośnie, podobnie jak w krzyżówce. W 1985 roku matematycy Eliyahu Rips, Doron Witztum i Yoav Rosenberg wykorzystali tę technikę w serii testów znanych jako Eksperyment Wielkich Rabinów. Stworzyli listę 34 znanych rabinów z Encyklopedii Wielkich Mężów Izraela i wprowadzili ich imiona do programu, aby sprawdzić, czy zostały zaszyfrowane w Biblii. Zaskakujące odkrycie było takie, że wszystkie te imiona, mimo że ci ludzie żyli setki lub tysiące lat po napisaniu Biblii, były zakodowane w Biblii. Wprowadzili imiona znanych rabinów do programu komputerowego, który przeszukiwał różne kody skoku i rozmiary siatki, aby znaleźć te imiona. Kiedy znaleziono dopasowanie, program szukał poziomo, pionowo i ukośnie dat, które przecinały się z imionami, a następnie porównano te daty z znanymi datami urodzin i śmierci każdego rabina. Wyniki były zaskakujące. Nie tylko wszystkie imiona rabinów zostały odnalezione w Biblii, ale także ich daty urodzin i śmierci. W końcu odkryli imiona 166 osób zakodowanych w Biblii. Zjawisko, które miało miejsce tysiące lat przed narodzinami tych ludzi. Dr Rips oszacował, że szansa na przypadkowe wystąpienie tego zjawiska wynosi 1 na 10 milionów. Niezaprzeczalny wniosek był taki, że kody Tory są rzeczywistym zjawiskiem, a nie tylko przypadkową koincydencją. Te fascynujące odkrycia rodzą wiele pytań, które nadal przyciągają uwagę naukowców i badaczy. Czy zatem nasze losy, zarówno jako jednostki, jak i jako ludzkość, rzeczywiście zostały zaszyfrowane tysiące lat temu? Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrybować, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia.